Mazowsze w Karczewie, tak. I cud. Ale tam też cuda. Stoją, śpiewają, a tutaj siedzą i grają. Pięknie. No to ukłońcie się, jak tak pięknie jest. Okazuje się, że cuda w Karczewie się zdarzają, a naprawdę nie tylko <laughs> mieliśmy obawy, proszę Państwa, ale myśmy się szykowali, że być może nie zabrzmi tu ani jedna nuta. I to by było duże nieszczęście. Tym bardziej przykro by nam było, że mamy tutaj wśród Państwa społeczności człowieka, który niezwykle przyczynił się nie tylko do tego koncertu, ale do wielu, wielu inicjatyw, które Mazowsze podejmowało, a tym człowiekiem jest kto? Tomek Rosłonek, proszę. Panie dyrektorze, czy pan gdzieś jest obecny? Zapraszam tutaj do nas.